Z której klasy jesteś i jak masz na imię?
Druga B Stanisław.
A jakie jest twoje ulubione miejsce w szkole?
Nie wiem, kibel.
Okej. A jaki jest twój ulubiony nauczyciel?
Pan Mateusz Kośnik.
Super, dzięki wielkie. Hej, z której klasy jesteś i jak się nazywasz?
Hejka, jestem Agata z pierwszej C.
A jakie jest twoje ulubione miejsce w naszej szkole?
Szczerze nie wiem, zapewne ta kanapa na dole przy szatni.
A jaki jest twój ulubiony nauczyciel?
Chyba nie mam. Znaczy pani od biologii jest bardzo fajna i dobrze prowadzi lekcje.
Okej, dzięki wielkie. Okej, cześć, z której klasy jesteś, jak się nazywasz?
Adam, pierwsza B.
<laughs> Jakie jest twoje ulubione miejsce w szkole?
Miejsce?
No, miejsce.
Hala sportowa.
A jaki jest twój ulubiony nauczyciel?
Pani Iwona Masztalik.
<laughs> Dziękuję bardzo.
Hejka, z której klasy jesteś oraz jak masz na imię?
Druga C M X.
Okej, jakie jest twoje ulubione miejsce w szkole?
Um, klasa czterdzieści osiem.
Dobra, oraz ulubiony nauczyciel?
Igor Fedoruk.
Dobra, dzięki wielkie, miłego.
Cześć, jak się nazywasz, z której klasy jesteś?
Nazywam się Antek Jasiński, jestem z drugiej A.
Super. Jakie jest twoje ulubione miejsce w szkole?
Wydaje mi się, że pokój samorządu.
Super. A jaki jest twój ulubiony nauczyciel?
Pan Góralski od hiszpańskiego.
Dziękujemy bardzo. Cześć, jak się nazywacie i z której klasy jesteście?
Maja z pierwszej A.
Zosia, też z pierwszej A.
A jakie jest wasze ulubione miejsce w szkole?
Yy... O, no, wyjście.
O, no wyjście.
Drzwi wyjściowe.
Albo tu, bo tu są kanapy.
Albo
Okej, kanapy w szatni. A jaki jest wasz ulubiony nauczyciel?
Pan Igor od his historii.
No, tak.
A twój Zosiu?
E, no też e, pan Igor? W sumie, no chyba tak. E, nie wiem jeszcze w sumie.
Pan Igor, no i niech jest jeszcze pani Iwona.
No tak, pani Iwona.
Dzięki wielkie.
Z której klasy jesteś oraz jak masz na imię?
E, siema, jestem Magda, jestem z trzeciej A.
Okej, i jaki jest y, twój ulubiony nauczyciel w szkole?
E, Renata Adamczyk od polskiego.
Okej, oraz ulubione miejsce?
Radiowęzeł, obviously.
Dobra, dzięki wielkie. Hejka, jak masz na imię i z której klasy jesteś?
Jestem Nina z pierwszej A.
Dobra, y, jaki jest twój ulubiony nauczyciel?
Pani profesor Rożek od W O S u.
Jasne, oraz ulubione miejsce w szkole?
Ulubione miejsce w szkole to kanapa przy automatach.
Dobra, dzięki wielkie, miłego.